Bardzo jednostronny przebieg miało środowe spotkanie przedostatniej kolejki pomiędzy Orłem Mroczeń a Victorią Ostrzeszów. Drużyna Marka Wojtasiaka zdecydowanie pokonała swoich przeciwników wynikiem cztery do zera, czym zapewniła sobie utrzymanie w piątej lidze. Był to bardzo słaby pojedynek w wykonaniu ostrzeszowskiej Victorii. W piętnastej minucie Jakub Strąg uderzył z dystansu w samo okienko, nie dając najmniejszych szans na obronę Dawidowi Dumańskiemu, który zastępował między słupkami pauzującego za czerwoną kartkę Kacpra Dziubę. Kolejne trafienia padły dopiero w drugiej części spotkania dwudziestej dziewiątej kolejki. W pięćdziesiątej piątej minucie sam na sam wyszedł Maciej Osesiak i umieścił piłkę w siatce między nogami bramkarza. Niecałe pięć minut później było trzy do zera. Dośrodkowanie z lewej strony bez problemu strzałem głową wykorzystał Filip Latusek. Victoria stwarzała sobie pojedyncze sytuacje bramkowe, ale żadna z nich nie znalazła drogi do bramki. Orzeł wynik spotkania na cztery do zera ustalił w osiemdziesiątej piątej minucie. Po faulu w polu karnym jedenastkę na bramkę zamienił Jakub Strąg.
No, cały czas kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Od pierwszej do końcowej minuty na, napoczęliśmy Wiktorię ładną akcją i dalej potoczyło się, jak się potoczyło.
Bardzo ciężkie było to spotkanie, nie mogliśmy grać e, piłką. Bardzo ciężkie warunki dzisiaj na boisku. Brakowało tej determinacji. Cały czas wierzymy, wierzymy, walczymy, chcemy się utrzymać.
Victoria w ostatnim meczu sezonu zagra z Pinsel Peter Krobianką Krobia. Spotkanie odbędzie się siedemnastego czerwca w Ostrzeszowie.